Plenerowym, chorwackim odcinku na kanale Ex Libris zapraszam Państwa do wysłuchania opowieści o autorze dla mnie wyjątkowym, o mistrzu krótkiej formy, a jednocześnie znakomitym gawędziarzu, który mistrzowsko portretuje złożoność ludzkiej natury, ludzkiego działania, a to wszystko w klimacie historii Bałkanów. Mowa będzie o nobliście Ivo Andriciu i znakomitym retro wydaniu z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku zatytułowanym Opowiadania o bracie Piotrze – Rozmowa z Goją. To jest jednocześnie zachęta do sięgania po starsze, zapomniane dziś publikacje, które dla mnie są takimi literackimi perłami. Ivo Andrić urodził się w Bośni, w Dolacu, niedaleko Trawnika, pod koniec dziewiętnastego wieku. Wcześniej opuścił Bośnię, studiował w Zagrzebiu, Wiedniu i Krakowie, na Uniwersytecie Jagiellońskim, stąd też jego silna więź z Polską, ale do tego wątku jeszcze w niniejszej opowieści powrócę. Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, Andrić został aresztowany przez władze austro-węgierskie jako członek tej samej organizacji, do której należał Gavrilo Princip, który śmiertelnie postrzelił następcę austro-węgierskiego tronu Franciszka Ferdynanda i jego żonę Zofię. Zamach był bezpośrednią przyczyną rozpoczęcia pierwszej wojny światowej. Na początku lat dwudziestych dwudziestego wieku Andrić rozpoczął pracę w dyplomacji jugosłowiańskiej. W latach drugiej wojny światowej jako ambasador Jugosławii w Berlinie podejmował akcję dyplomatyczną na rzecz uwolnienia z obozu koncentracyjnego profesorów swojego dawnego uniwersytetu, Uniwersytetu Jagiellońskiego. Zresztą te więzi z krakowską Wszechnicą przypieczętowane zostały nadaniem mu tytułu doktora honoris causa tej uczelni. Po wojnie Andrić poświęcił się całkowicie i wyłącznie literaturze, czego ukoronowaniem było przyznanie pisarzowi literackiej Nagrody Nobla w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Andrić zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, a po jego śmierci polski rynek wydawniczy zapełnił się znakomitymi wydaniami jego dzieł, do których należy między innymi niniejsze, czyli opowiadania o bracie Piotrze oraz Rozmowa z Goją. Ukazało się ono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku nakładem wydawnictwa łódzkiego. Andrić początkowo uprawiał poezję i prozę poetycką, jednak porzucił te gatunki na rzecz opowiadań historycznych z życia dawnej Bośni. I właśnie owa proza fabularna o Bośni stała się znakiem rozpoznawczym twórczości Ivo Andricia. Noblista nie przytłacza rozmiarami swojego dorobku. Najważniejsze jego powieści to słynny Most na Drinie czy Kronika Trawnicka. Cała reszta to znakomite opowiadania wydawane osobno i w zbiorczych tomikach.
Właśnie siła i piękno opowiadań Andrića tkwi w ich kondensacji i zwięzłości. To polskie wydanie jest unikalne, bo znalazło się w nim pięć opowiadań o bośniackim franciszkaninie, bracie Piotrze, najsłynniejszym bohaterze andriciowskich nowel. Brat Piotr był zegarmistrzem i rusznikarzem, ale przede wszystkim cierpliwym słuchaczem ludzkich zwierzeń, które to na łożu śmierci opowiedział swojemu młodszemu koledze, zakonnikowi. Andrića fascynowało środowisko franciszkanów, którzy to w latach panowania tureckiego byli jedynymi, jedynym dopuszczonym przez władze zakonem katolickim. Sprawowali wyłączną opiekę duszpasterską nad katolikami bośniackimi. A byli to zakonnicy gawędziarze, pielęgnowali tradycję ustnego opowiadania zarówno żartów, plotek, jak i poważnych życiowych historii. I to od franciszkanów Andrić zaczerpnął całe clue swojej twórczości, czyli jego narrator opowiada zasłyszaną od kogoś opowieść, tak jak przeczytamy to w niniejszym zbiorze, czy we wcześniej przeze mnie rekomendowanych opowiadaniach pod wspólnym tytułem Dom na odludziu. Ten, ten nieduży, liczący niespełna sto osiemdziesiąt stron tomik otwiera najbardziej znane i uznane przez krytyków opowiadanie Przeklęte podwórze. Tytułowe podwórze to stambulskie więzienie, do którego w wyniku niefartu trafia też i sam zakonnik Piotr, gdzie staje się świadkiem i powiernikiem historii skazańców. Te historie traktują o ułomności, grzechu, słabościach i ludzkim nieszczęściu. Napotkani więźniowie opowiadają franciszkaninowi swoje historie lub historie osób, które w swoim życiu spotkali. W tym opowiadaniu Andrić zawarł również metaforę świata, w którym rządzi szaleństwo i zbrodnia. Z niezwykłą przenikliwością portretuje ludzi, ukazuje ich życiorysy ze szczegółami bardzo tak niesamowicie realistycznie. Jesteśmy tu świadkami przemiany człowieka, który w swoim życiu przeistacza się niczym larwa w motyla. Takim przykładem jest syn dyrektora więzienia, który tak jak ojciec nazywany jest przez skazanych karadziozem, czyli taką groteskową postacią z tureckiego teatru cieni. Chłopak w dzieciństwie kochający książki, muzykę i zabawę, jako nastolatek przeszedł przemianę, wpadł w złe towarzystwo, sięgnął dna i mroków stambulskich ulic. Korzystający ze swych wpływów ojciec za każdym razem ratował go z opresji. Wreszcie znalazł dla chłopaka ratunek, postarał się o przyjęcie go do pracy w policji. I tu nastąpiła kolejna przemiana. Chłopak, znający doskonale środowisko przestępcze, stał się teraz jego przeciwnikiem. Został gorliwym policjantem stojącym na straży ładu i porządku. Oddał się całkowicie walce ze swym dawnym środowiskiem. W ten sposób przez całe życie pozostał w ścisłym związku ze światem bezprawia, kryminału, który w młodości na zawsze opuścił.
Jego życie opierało się na takim nieuchwytnym i niekończącym się przeplataniu przeciwieństw. Jeszcze inna z portretowanych w tym opowiadaniu osób to pewien oszust i fałszerz, który z uporem maniaka opowiada osadzonym w więzieniu rzezimieszkom i bandytom zgromadzonym na dużym podwórzu o swoim marzeniu o spokojnym życiu i idealnej żonie. Genialnie czyta się te historie, a jest ich tu znacznie więcej. Tak jak wspomniałam, te miniformy, krótkie nowelki to taki obraz składający się z życiorysów społeczności bośniackiej. Noblista opisuje biednych i bogatych, władców, poddanych, ciemiężycieli i ciemiężonych, wierzących i niewierzących. Jest w jego opowiadaniach też bogata galeria cudzoziemców, szaleńców i prostodusznych głupców, którzy przez Bośnię się przewinęli. Czasem ze swymi bohaterami Andrić wypuszcza się dalej i wędruje, tak jak w pierwszym opowiadaniu, do Stambułu, stolicy tureckiego imperium, ale także dalej do Azji na przykład. Te opowiadania to esencja myśli Andrića o świecie, o ludziach, o ludzkim losie i funkcjonowaniu człowieka w różnych sytuacjach, od trudnych i bolesnych po komiczne. W jego opowiadaniach jest wielu gawędziarzy, zarówno poważnych, statecznych, jak i wariatów, kłamców, którzy opowiadają o rzeczach strasznych, czasem trochę dziwnych, ale dla czytelnika niezwykle ciekawych i przesiąkniętych klimatem bałkańskim. Ale pięć opowiadań z podróży po świecie brata Piotra nie zamyka tego tomiku. Jest tu jeszcze jeden tekst, który przez literaturoznawców nazywany, nazwany został credo artystycznym jugosłowiańskiego pisarza. Mowa o tekście zatytułowanym Rozmowa z Goyą. Ma on ciekawą konstrukcję. Otóż w małej kawiarence na przedmieściach Bordeaux współcześnie żyjący narrator spotyka hiszpańskiego malarza przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku Francesco Goyę. No i toczy z nim rozmowę. Właściwie jest to filozoficzny monolog Goi o nim samym, o sztuce, o Bogu, o teatrze i zawodzie aktora, no i o takich ogólnych sprawach ludzkiego losu. Stojący na progu życia starzec czerpie ze swego życiowego doświadczenia i z lat podróży, słuchania i obserwacji portretowanych ludzi.
Wybornie spędziłam czas z tą książką, zapomnianą, pokrytą patyną. Takim jej dodatkowym atutem i dla mnie ogromnym doznaniem był tutaj zapach papieru. Ten współczesny już tak nie pachnie. Nawet teraz ten aromat przebija się tutaj wśród zapachu ziół i żywicy z dalmatyńskich drzew, sosen, tamaryszku. Szukajcie takich antykwarycznych skarbów. Jest tutaj i piękność języka, i taka dostojność słowa. Ta lektura podziałała na mnie jak taki kojący balsam. Stanowi prawdziwy kontrast w stosunku do współczesnej literatury, która niestety coraz częściej staje się sieczką dla mało wymagającego czytelnika. Na literacką perełkę trafić jest niestety coraz trudniej, dlatego z taką przyjemnością sięgam po zapomnianego Ivo Andrića, co i Wam bardzo polecam. Jeśli wśród widzów mojego kanału znajdzie się osoba, która czytała któreś z dzieł Andrića, proszę o podzielenie się y, swoją refleksją. Miło będzie też, gdy zostawicie subskrypcję dla kanału Ex Libris. Tymczasem do zobaczenia, a ja idę szukać i poczuć ducha Bałkanów.